Witam szanownego graczy, Rivid z tej strony. Witajcie na serwerze testowym Diablo trzy. Dzisiaj będziemy mówili o tym gościu, innymi słowy, młotkowy. Moi drodzy, ten młotkowy jest niezły. <laughs> Zadaje zmasowane obrażenia. Mówi się o tym, że nawet do miliarda ym, będzie wbijał. Ale ja obecnie na moim zestawie zadaję mniej więcej dwieście trzysta milionów, z sakratem oczywiście więcej. Tak więc jest przepysznie, powiem wam, naprawdę fajnie. No i dorwałem kilka fajnych legend dla niego, ciekawych, dobrze boostujących gościa. Tak więc zacznijmy może od zestawów. Powiem wam, że ten zestaw nazywa się Seeker of the Light, czyli poszukiwacz światła. Na drugiej części zestawu, za każdym razem jak młotkiem trafimy gościa, to redukujemy mm, o jedną sekundę czas odnowień dla y, opadającego miecza i dla wyzwania. Ja ogólnie tutaj mam zestaw na błyskawicach, tak więc też fajnie gromadzić jakieś buffy na przykład dla błyskawic, zdecydowanie. Tak więc kolejna sprawa to jest czwarta część setu. Za każdym razem jak użyjemy opadającego miecza, przeteleportujemy się, no to w tym momencie mamy redukcję na osiem sekund o pięćdziesiąt procent obrażeń. A czemu by nie? Bardzo fajna sprawa, nie? W szczególności jak sobie popatrzymy na tą broń na przykład. Riposta Kama. Opadający miecz może być użyty ponownie w ciągu czterech sekund, zanim rozpocznie się odliczenie czasu odnowienia. Tak więc możemy dwa razy na tym skoczyć. Jednakże to możemy wrzucić sobie do kostki, jeżeli potrzebujemy. Ja tutaj mam, ja używam wybuch gniewu, to jest po prostu bardzo mocna broń, bardzo, z bardzo wysokim D P S-em. Z taką średnią umiejętnością tutaj przydatną. Ale niestety, niestety jest dużo broni dla młotkowego użytecznych i niestety nie będziemy mogli tego wrzucić Riposta Kama, ponieważ stracimy mega buff, który za chwilę wam pokażę. No i <clears throat> trzeba powiedzieć sobie o tarczy. Garda Johanny. Jest jeszcze broń Johanny, ale słuchajcie, garda Johanny powoduje to, że za każdym razem jak trafimy, no czy pierwszych trzech, pierwsze trzy trafienie dostają buffa o dwieście trzydzieści procent więcej obrażeń. Tak w skrócie powiem. I naprawdę jest mocna sprawa. Jest jeszcze, są takie karwasze również boostujące młotki, jednakże ich nie dorwałem. Chodzi o redukcję właściwie gniewu, właściwie odnowienie gniewu, ale nie jest to wymagane, powiem wam. No i oczywiście najważniejsza sprawa, jedna z najważniejszych spraw to jest laska haula. E, laska hula, można <laughs> powiedzieć po polsku. Słuchajcie, przy trafieniu przeciwnika sprawiedliwość powoduje przywołanie błogosławionego młotka. To jest niezłe z tego względu, że zmienia totalnie gameplay tak naprawdę, ponieważ w momencie, kiedy trafimy gościa, to on obrywa ze sprawiedliwości i obrywa automatycznie z młotka. Tak więc mamy na rzut, nie wiem, trzysta milionów od, od strzała. Nie więcej. Czyli nie musimy się kręcić w kółko. Jak tutaj widzicie, ja mam Dominium wmontowane do błyskawic, tak? Zgadza się. I Powiem wam, że w części zacząłem atakować ze sprawiedliwością z tego względu, że jest wygodniejsze i mogę trafić bardzo daleki cel i zadać zmasowane obrażenia. Tak więc ciekawa sprawa, prawda? Jednakże poświęcimy teraz um, nasze dominium, czyli innymi słowy dominium to jest ten efekt, że ten młotek z nami podróżuje. Innymi słowy, jest sobie młotek i jak widzicie, on krąży wokół nas. Teraz sobie zróbmy coś takiego, że zlikwidujemy ten efekt, czyli błogosławiony młot zyskuje efekt runy dominium. Zlikwidujemy go. Dlaczego? Ponieważ wrzucimy sobie argument Johanny i ten argument jest mega mocny. Co musimy zrobić? Prosta sprawa. Dajemy argument Johanny. Tutaj wrzucamy sobie wszystkie nasze smakołyki, czyli innymi słowy woda święcona i tak dalej. To on, te materiały zdobędziecie poprzez zrobienie bounties ostatniej skrzynki. Jak zrobicie wszystkie bounties, to otrzymacie właśnie ten materiał. Słuchajcie, ten materiał jest również używany obecnie do craftów, jeżeli chodzi o kowala. To trzeba powiedzieć. No i właściwie chyba to będzie wszystko. Ach, i jeszcze zapomniałem oczywiście oddech śmierci wrzucić. No i robimy transmute. On nas pyta, czy chcesz zniszczyć tą broń. Tak, chcemy zniszczyć tą broń. I otrzymujemy bardzo mocny efekt. Efekt przyspieszony o sto procent młotki. Przyspieszone o sto procent młotki. Why not? I patrzcie, co się dzieje. No, jakby ktoś chciał tam powiedzieć, że też strasznie wolno kastuje, to mniej więcej coś takiego. Prowok da nam jeszcze oczywiście. One zostają w miejscu, słuchajcie. One zostają w miejscu, bo nie mamy już efektu Dominium, ale szybkość tego jest, jest, jest straszna. Oczywiście sprawiedliwość, jeżeli chodzi o szybkość rzucania, zostaje, ale i tak to jest um, fajny plus, że możemy atakować cele e, daleko. Mm, więc e, takie coś zrobiliśmy. E, oczywiście jest tu jeszcze, mam jeszcze jedną broń, e, że zwiększa wielkość błogosławionych młotów, ale w porównaniu z szybkością ataku zdecydowanie to wymięka. Słuchajcie, jeżeli chodzi w ogóle o kostkę jeszcze, e, wam powiem, to e, jak wiecie, jak bydlęcy berdysz wrzucicie do kostki, to otworzycie sobie portal do gobasów. Ale jeszcze dorwałem coś takiego, że jeżeli wrzucimy zagadkowy pierścień tutaj i otworzymy, no to w tym momencie otworzymy sobie portal do skarbca. Tak więc pieniądze w moim ocenie nie są już problemem. Zdecydowanie nie są już problemem. Jeżeli możemy otwierać za pomocą legendy wydropionej, która no, pewnie będzie dość często wypadać. Hmm, chociaż może nie, zobaczymy. No to skarbiec jest na wyciągnięcie dłoni. Jeszcze jedna sprawa, zmieniły się oczywiście obeliski. Obecnie możemy wchodzić do szczeliny nefalemów bez klucza, bez problemu. A jeżeli chodzi o głębokie szczeliny, to wybieramy sobie normalnie z listy.
Z listy, gdzie możemy wejść. Czym wyżej, wyższy Greater Rift zrobimy, tym dalej możemy pójść. No i oczywiście zwiększymy limit tutaj na krwawe odłamki, to się nie zmieniło. To jest akurat bardzo fajna sprawa. Dobra, przejdźmy może teraz do rozwałki. Możemy sobie tu na przykład wejść do skarbca i pokażę wam mniej więcej, jak to wygląda. Tak więc sprawiedliwość jak leci, no to tam trzysta dwadzieścia milionów mniej więcej jest tutaj młoteczki, prawda, tutaj to. To jest T sześć, od razu przypominam. Teraz możemy iść właściwie wyżej nawet. I jak sobie biega taki gościu, no to możemy go trafić młotkiem i nie żyje. Mniej więcej w takiej, w takiej formie. W taki sposób się gra Hammeradinem. Jednakże ja bym się wybrał gdzieś indziej niż tutaj. Może przejdziemy sobie jeszcze tutaj. Przeskoczymy tam tym gościem. Rozwalimy te małe szkraby, które nam wydropią bardzo dużo fajnych rzeczy, krwawych odłamków. Bardzo dużo krwawych odłamków. Tu jest jakiś... Tak więc ogólnie, słuchajcie, z tym zestawem to T sześć to przecinacie jak przecinak, tak jak widzicie tutaj. Ale ja chcę wam pokazać jeszcze jedną sprawę, zanim zakończę tą e, krótką wypowiedź na temat nowego, do, e, nowego patcha. Pójdziemy sobie zabić Magdę. Za chwilę wam powiem, dlaczego zabijemy sobie Magdę i przy okazji zobaczycie, jak to wszystko e, wygląda. Nie mamy tutaj konnej szarży, ja przeważnie biorę konną szarżę dla poruszania się. Wrzucam na przykład za upadający miecz, jednakże on teraz daje fajny buffa, debuff, właściwie nie buff, właściwie o pięćdziesiąt procent skraca, znaczy o pięćdziesiąt procent redukuje obrażenia. Jak widzicie, jest bardzo wygodnie, biegniecie sobie, rzucacie sprawiedliwość, pojawia się młotek i robi totalną wymuć. Um, przy miliardzie obrażeń to naprawdę te, te dziesięć będzie się składać. Jeżeli chodzi o nasze obrażenia, już jesteśmy bez problemu. Możemy iść na te dziesięć. Będzie, będziemy e, dość szybko niszczyli te stwory. Bo stworki, jak zauważyłem, mają około trzystu milionów. Mogę się pomylić teraz, tak, tak rzucam na oko, ale to bardziej chodzi mi o to, że rzucam jeden młotek i gościu prawie praktycznie nie żyje, tak więc tak na oko sobie to montujemy. Ale chodźmy do Magdy, ponieważ się zmieniła jedna ważna rzecz, jeżeli chodzi o bossów. Zdecydowanie. Więc e, panią rozbroimy dość szybko. Tutaj. Speed rzucania młotków jest przeraźliwie szybki. Bardzo fajne uczucie. I słuchajcie, po zabiciu bossa zawsze jest skrzynka, ale jedna uwaga. Musi być bounty. Musi być zadanie wyznaczone na zabicie tej pani. I powiem wam, że z tym buffem jest naprawdę nieźle. Tarcza krzyżowca, buława, pas, miecz, Ręczny, ho, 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 dwa zestawy. Tak więc bardzo fajnie się testuje tutaj postacie. No i oczywiście powiem wam, że ta zmiana jest całkiem fajna, całkiem ciekawa, ponieważ właściwie jak zrobimy sobie nową grę, to możemy teraz wyszukać, wyszukać po prostu bossów i ich zabijać. I dorwać w taki sposób skarby. Jak widzicie, te, ta, te skrzynki u bossów są zbuffowane, jeżeli chodzi o drop. Zdecydowanie tutaj widać, bo jak zwykłą skrzynkę otworzymy, to nie będzie aż tak fajnie. Tak więc można, może to jest taka drobna sugestia, że teraz będzie można chodzić na bossów. Ja, słuchajcie, ten cały sprzęt oczywiście dorwałem poza riftami, ja w ogóle do riftów nawet nie wchodziłem. Powiem wam. Um, tak więc jest to bardzo fajna sprawa, bardzo fajna. Więc teraz, jeżeli sobie pomyślimy o kostce Konajego, no to wychodzi całkiem fajna sprawa, w szczególności, że jeżeli zobaczymy na przykład na setupy na falangę, prawda, czyli tarcza i pierścień, tutaj wydłuża dwieście procent czas trwania gości, a tutaj przyzywa ich razy dwa. Słuchajcie, można naprawdę kombinować. W szczególności chcę wam zwrócić jedną uwagę jeszcze, że na kostce Kanajego na tym slocie mamy do dyspozycji tarczę i bronię. Czyli nie możemy coś takiego zrobić, że wrzucimy sobie na przykład argument Johanny i wrzucimy sobie na falangę jeszcze buffy. No bo tak się po prostu nie da, tak więc to mnie osobiście zaskoczyło. Um, i, ale pomyślałem sobie również, <laughs> że słuchajcie, szansa na przywołanie anielskiej pomocy podczas ataku. Fajna rzecz, prawda? A co by było, gdybyśmy mieli dwuręczniaka Maximusa, który na przykład w ręku, który przywołuje demonicznego gościa, a tutaj sobie wrzucili przywołanie jeszcze anioła. E, tak więc można, słuchajcie, robić takie cuda obecnie. To mi się naprawdę podoba, fajny kierunek. E, w końcu będziemy mogli sobie przynajmniej z tymi pasywkami troszkę pokombinować, bo takiej kombinatoryki stosowanej mi brakowało osobiście bardzo w tej grze. Niezmiernie bardzo. Tak więc możemy, będziemy mogli polować na bossy, będziemy mogli chodzić do riftów, niekoniecznie obecnie. Będziemy mogli robić zadania, będziemy zdobywali materiały, z tych materiałów będziemy tutaj kombinowali, wrzucali różne efekty do skrzyni. Są, będą pewnie ludzie, którzy będą chcieli mieć tutaj wszystkie, prawda? Więc myślę, że ten najnowszy patch nam troszkę mm, czasu zajmie zdecydowanie, ale to jest dobry, to jest dobry krok, to jest dobry kierunek. Materiały legendarne również dobry kierunek. Rozwijajcie to Blizzard dalej, będzie naprawdę, może być naprawdę ciekawie. Mówię może być, bo to wiadomo, to są i tak takie bardzo prostolinijne rozwiązania, ale i tak są bardzo fajne. Tak więc to wszystko, moi drodzy. Ten Hammeradin jest naprawdę koksiarz, szczerze mówiąc. Co ciekawe, możemy sobie efekt pierścienia, redukujące nasze sety, nasz ilość wymaganych setów, wrzucić również do kostki, czyli będziemy mogli sobie na przykład tutaj głowę zastąpić, hełm, ten hełm zastąpić jakimś innym. Tak więc to jest bardzo fajne. Dziękuję za uwagę, nie przedłużam już dalej. Na razie trzymajcie się, hej.